Witam serdecznie. Robert Binkiewicz, Agrosimex. Zapraszam na nowy komunikat sadowniczy, w którym opowiem o ważnych zabiegach w naszych sadach w najbliższych dniach. Jestem w kwaterze jabłoni, to jest Rubinstar i od ostatniego komunikatu widzimy, że niewielki postęp jest w rozwoju. Owszem, mamy już zielony pąk, miejscami nawet różowy pąk na niektórych odmianach, ale ta huśtawka pogodowa, jaką mamy i mieliśmy w ostatnich dniach, znowu przyhamowała troszeczkę rozwój naszych roślin. Jakie zatem zabiegi, ważne, istotne zabiegi dla naszych sadów w najbliższych dniach? Jest to bowiem kluczowy moment dla pewnych ważnych, bardzo ważnych zabiegów, taki gorący, i powinniśmy się na nich skupić, żeby precyzyjnie je wykonać i żeby były one jak najskuteczniejsze. Po pierwsze to mączniak i proszę Państwa, wkraczamy w taką fazę decydującą, jeśli chodzi o ochronę przed mączniakiem, ponieważ do tej pory prowadziliśmy ochronę zapobiegawczą, używając preparatów nawozów siarkowych, takich jak Mikrotiol czy A S X siarka. Oczywiście wciąż te zabiegi wykonujemy i możemy wykonywać do kwitnienia, ale nie zapominajmy o tym, że to są zabiegi zapobiegawcze, które mają chronić te młode listki przed porażeniem. Natomiast ten ważny, bardzo ważny zabieg, jeśli nie najważniejszy w sezonie, ja tak uważam, dotyczący zwalczania mączniaka, to jest właśnie w fazie różowy pąk, kiedy należy wykonać mocny, bardzo skuteczny i precyzyjny zabieg zwalczający mączniaka i wyniszczający tą grzybnię ubiegłoroczną, ale również i za, za, zapobiegawczy, czy blokujący i ograniczający zarodnikowanie na, na dalsze dni. Z tym jeszcze zabiegiem jeszcze chwilkę się wstrzymajmy, aż pogoda się ustabilizuje, nadejdą, nadejdą cieplejsze dni. Myślę, że to jeszcze będzie pięć, może sześć, może siedem dni. To może być różowy pąk, czy tak zwany balon, początek kwitnienia. Wtedy, proszę Państwa, upolujmy taką pogodę dobrą, kiedy będzie ciepło, w miarę cicho i wykorzystajmy te najmocniejsze preparaty właśnie, które służą do tego celu, czyli Cyflux, Kendo albo Topaz. Oczywiście możemy je stosować łącznie z, z, z ditianonem na parcha. Za chwilę o tym powiem więcej. To jest bardzo ważna faza, jeśli chodzi o zwalczanie mączniaka w jabłoniach, czyli do kwitnienia ta, to zapo-, to, te zabiegi zapobiegawcze siarką plus ten mocny zabieg tym, tymi preparatami, które wymieniłem. Natomiast y, oczywiście ta druga faza, którą, w którą będziemy wkraczali już w kwitnienie, też ważna, czyli zabezpieczanie takimi preparatami, szczególnie Ostatnio dość popularne i powszechnie stosowane z grupy S D H I, na przykład Embrelia, ale to dopiero w kwitnienie i, i po kwitnieniu. Na razie skupmy się na tym bardzo ważnym zabiegu e, tuż przed kwitnieniem w fazie różowego pąka, czy w tej fazie balona. Mączniak to jedno, uważam, że to jest, to jest jeden z tych ważniejszych zabiegów w najbliższych dniach i w tych fazach. Kolejne zabiegi to są zabiegi zwalczające szkodniki. Przybywa mszyc, z każdym dniem mamy coraz więcej mszyc żerujących na liściach, w pąkach, w tych rozetach. Oczywiście niektórzy sadownicy wykonali już kilka dni temu zabieg pyretroidem. Oczywiście to też był dość ważny zabieg, ponieważ zwalczył te mszyce, które już żerowały, ale to jest zabieg, można powiedzieć, krótkotrwały. I tak musimy wykonać typowy zabieg teraz tuż przed kwitnieniem, wykorzystując do tego preparaty z substancją acetamipryd, czyli znane Państwu od lat Mospilan, Kobe, ale od tego sezonu mamy również w ofercie płynną formulację i to jest preparat o nazwie Carnadine. Tymi preparatami skutecznie zwalczymy mszyce, ale również i pierwsze te młode gąsienice z, wujku, z wujkówek. Oczywiście te preparaty możemy mieszać z fungicydami. W tych sadach, gdzie nie ma zwójek, nie mamy problemów w tej fazie, w tym okresie z gąsienicami i tylko mamy na celu zwalczanie mszyc, polecamy preparat Teppeki. Kolejne zabiegi to parch. Oczywiście ta presja parcha w tej chwili, zagrożenie ze strony parcha jest wciąż niskie z uwagi na, na suszę, brak opadów. I my te prognozy na najbliższe dni, na najbliższy tydzień są niezmienne i wciąż, wciąż na horyzoncie brak opadów. Także póki co raz na tydzień zabieg zapobiegawczy wystarcza. W tej chwili już w tej fazie wkraczamy w, w, w ten program z wykorzystaniem ditianonu, czyli najbliższy zabieg, który Państwo będziecie wykonywali. Polecamy te preparaty typu Caldera, Delan albo Delan Pro. Inaczej jest, jeśli chodzi o, o sytuacje, które, które mogą wystąpić, czyli te pierwsze, czasami wydawać by się mogło niegroźne infekcje, lekkie infekcje, czyli średnie wysiewy i z, z tym się trzeba liczyć. Jeśli faktycznie takie wystąpią i będą, będą, będzie to już to zagrożenie y, większe, wtedy będziemy polecali syllit. Tuż po, tuż po takiej infekcji Oczywiście wiele pytań i dyskusji wciąż na temat dodyny i skuteczności dodyny i słuszności stosowania dodyny. My konsekwentnie od kilku lat polecamy wykorzystać syllit. W tym, w tym momencie mamy do dyspozycji syllit w formulacji płynnej. W, w takiej sytuacji, kiedy faktycznie to zagrożenie będzie duże, ale przed kwitnieniem w tej fazie, w tym cyklu rozwojowym parcha, kiedy mamy zarodniki workowe, jest to bardzo skuteczne rozwiązanie i zapobiegawcze, i interwencyjne, które daje wysoką skuteczność i pewność w, w działaniu. Ale to jeśli taka sytuacja y, nastąpi. Będziemy Państwa o tym informowali w komunikatach infokarty. Kolejne zabiegi to grusze i mm, też te najbliższe dni to jest bardzo ważny moment, ten okres, kiedy należy skupić się na ochronie grusz. Po pierwsze to, są, to jest miodówka, najgroźniejszy szkodnik, szkodnik grusz, ale również i choroby bakteryjne, które przy tej pogodzie, jaką obecnie mamy, mogą powodować pewne zagrożenie. Jeśli chodzi o miodówkę, polecam tuż przed kwitnieniem zabieg z wykorzystaniem preparatów typu Kobe, Mospilan i bardzo dobra skuteczność jest po zastosowaniu tych preparatów w mieszaninie z preparatem Next Pro w tym mniejszym stężeniu polecanym, czyli zero przecinek jeden procent. Ten zabieg myślę, że to będzie za dwa, trzy, może cztery dni, bo wiemy, że już grusze są w fazie białego pąka, za chwilę będą kwitły, ale to jest bardzo ważny zabieg, który należy wykonać tuż przed kwitnieniem, po to, żeby zabezpieczyć te nasze grusze przed miodówką na ten okres kwitnienia, a wiemy, że w wielu sadach jest trochę jaj złożonych, będą się za chwilę pojawiały młode, młode larwy. Co z chorobami bakteryjnymi? No oczywiście póki co nie ma zagrożenia ze strony zarazy ogniowej, bo jest za zimno, ale taka pogoda sprzyja rozwojowi bakterii Pseudomonas, która powoduje raka bakteryjnego. W związku z tym od tej fazy białego pąka, balona, początku kwitnienia powinniśmy rozpocząć już ochronę zapobiegawczą przed właśnie tą bakterią, przed porażeniem przez tą bakterię. Na ten pierwszy zabieg polecamy zastosowanie nawozu Wiflo Miedź Bor. To jest ten preparat, który wykazuje nawóz miedziowo-borowy, który wykazuje bardzo dobrą skuteczność w ochronie zapobiegawczej. I z każdym dniem, kiedy będzie przybywało liści, wtedy będziemy mogli sięgnąć już po, typo, po typowe fungicydy. W tej, w tym roku jest to nowość, czyli Luna Care, która zawiera fosfotylglinu między innymi i fluopyram, więc to będzie bardzo dobre rozwiązanie do, do ochrony grusz przed bakteriami. Także proszę pamiętać, żeby nie przegapić tego, tego momentu, czyli od początku kwitnienia rozpoczynamy ochronę przed rakiem bakteryjnym.
Jakie zabiegi odżywcze dla naszych sadów polecamy obecnie? No, widzimy, że po tych chłodach, okresie zimna, przymrozkach, kolejnych przymrozkach, które nam towarzyszyły, no niestety, ale kondycja tych pierwszych ważnych liści rozetowych jest kiepska, wręcz bardzo zła. Widzimy, że one są zdeformowane, są przebarwienia i bordowe, i jasnozielone, więc mamy tutaj deficyt bardzo ważnych pierwiastków, jest zaburzona fotosynteza, widzimy, że jest stres, no a to jest też niekorzystne, ponieważ wiemy, że no, te pierwsze rozetowe liście są bardzo ważne, odpowiadają za odżywienie, wykarmienie pąków, kwiatów i zawiązanie. Więc co teraz możemy zastosować, jak możemy wspomóc te, te młode listki, które są w takim, w takim stresie, proszę Państwa. Po pierwsze, no wiemy, że, że ta, fotos-, ta fotosynteza jest na słabym poziomie, trzeba ją wspomóc. Z drugiej strony tutaj należy zaaplikować, podać dwa bardzo ważne pierwiastki, które pomogą w tej sytuacji: fosfor i magnez. Dlatego polecam mieszaninę nawozów. Dlaczego mieszanina? No niestety, ale może być tak, że nie wyrobimy się z dwoma takimi zabiegami odżywczymi do kwitnienia w części odmian, więc, więc warto to wykonać teraz w tym jednym zabiegu. Jeśli chodzi o tą mieszaninę, to po pierwsze tytan, A S X tytan, na właśnie pobudzenie tej fotosyntezy, lepszy rozwój liści. Po drugie, nawóz dolistny wieloskładnikowy z wysoką zawartością fosforu, to jest Rosalif żółty. Może być to inny nawóz fosforowy, może to być Rosasol fosforowy. I do tego jeszcze magnez. Możemy to zmieszać z nawozem płynnym magnezowym o nazwie Mag S. Taką mieszaninę stosujemy w najbliższych dniach, kiedy tylko, kiedy tylko pogoda na to pozwoli, będzie trochę cieplej i te rośliny i te, te, te listki wyjdą ze stresu i będą też mogły pobrać te składniki, które między, miejmy nadzieję, że poprawią kondycję, rozwój, rozwój tych, tych liści. Na koniec dwa słowa na, na temat pestkowych gatunków, ponieważ w, w czereśnie, śliwy, wiśnie rozpoczynają kwitnienie, te wczesne odmiany już zaczęły kwitnąć, także też czas jest na ważne zabiegi i ochronę, głównie przeciwko, przeciwko brunatnej zgniliźnie, moniliozie, ale również i pseudomonas, tej bakterii, która powoduje raka bakteryjnego. W przypadku brunatnej zgnilizny brak opadów, susza póki co nie powoduje takiego dużego zagrożenia, ale Z początkiem kwitnienia polecam zabieg preparatem Topsin albo Tip Top. Jeśli chodzi o, o raka bakteryjnego i ochronę zapobiegawczą, w tak jak w przypadku grusz, polecamy zabiegi nawozem, preparatem nawozowym Wiflo Miedź Bor. To wszystko w dzisiejszym komunikacie. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do śledzenia naszych informacji i zaleceń i zapraszam do subskrypcji kanału.